Witam. W tym odcinku chciałbym Wam zaprezentować, jak dodać śnieg do gry Symulator Farmy 2011. Zaczynamy. Wchodzimy w naszą przeglądarkę internetową. Wpisujemy link podany w opisie. Czekamy na pobieranie. Dobra, jak już możemy pobrać, to pobieramy. Tutaj będziecie podać kod. Ja go przepiszę. Dobra, ja już przepisałem, teraz pobieram. O, mi dobry kod podałem. Teraz zapisujemy. Czekamy, aż nam to się pobierze. Ja poczekam, a wy nie będziecie tego widzieć. Jak widzicie, mi się to już pobrało. Teraz robimy tak. Bierzemy to, bierzemy kopiuj, wchodzimy w moje dokumenty, My Games, Symulator Farmy 2011, Mods, wklejamy to tutaj. Teraz to tutaj rozpakowujemy. Musimy poczekać, aż to nam się rozpakuje. I już! Teraz wystarczy, żebyśmy włączyli naszą grę. Musimy niestety zrobić zapis od początku, ale mapa będzie ta sama. No go, go, go! Teraz wybieramy gra. Tutaj musi być wolne miejsce. Poziom wybieracie, jaki chcecie. Ja zagram sobie na niski. I wybieramy mod. Teraz klikamy uruchom. Jak widać, mamy wszędzie śnieg. No to na tyle.